Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie przekazania do rozpatrzenia według właściwości skargi z dnia 8 sierpnia 2020 roku na działanie Przedsiębiorstwa Komunalnego Spółka z o.o. w Bielsku Podlaskim. Chcę poinformować, że nad projektem tej uchwały debatowaliśmy na poprzedniej sesji, na 53. sesji Rady Miasta. Podczas głosowania uchwała nie została podjęta, ponieważ było 10 głosów za, 10 przeciw, 1 wstrzymujący się, a więc dzisiaj powracamy do projektu tej uchwały w sprawie przekazania jej według właściwości. Projekt uchwały był poddany pod obrady komisji. Oczywiście wszystkim radnym był dostarczony wcześniej. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję i projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę przycisnąć przycisk za i podnieść rękę. Kto jest przeciw? Proszę przycisnąć przycisk przeciw i podnieść rękę. Kto się wstrzymał? Proszę przycisnąć przycisk wstrzymuję się i podnieść rękę. Informuję, że za podjęciem uchwały głosowało 19 radnych, przeciw 0, dwie osoby wstrzymały się od głosu, a więc uchwała została podjęta.